Jakie są pozytywne strony mieszkania w Luton według ciebie?
Kurczę, nie wiem, nie zastanawiałem się nigdy nad tym.
Lotnisko na pewno, nie?
Kurczę, zależy, dronem nie mogę polatać. Kupiłem sobie drona, przeleciałem 5 minut tym dronem, wyjebałem 1000 funtów i stoi na półce, nie?
A, no to jest minus. Tak? No ale wiesz, dobra, no to pozytywna strona to jest na pewno to, że samochód pod domem zostawiasz.
Nie, no jest lotnisko pozytywne, zwłaszcza, że stary, no London Luton jest tak skomunikowane, że jak ja teraz już zacząłem trochę częściej latać do Polski, to naprawdę to jest... Ludzie sobie nie zdają sprawy, jaka to jest wygoda.
Ile ja takich, wiesz.
I to wiesz, to nie jest takie lotnisko jak na przykład, że lądujesz w Katowicach w Polsce, że od lotniska do Katowic jest 40 minut drogi. My tu na lotnisko mamy 5 minut, a 5 minut autem.
No.
Ono jest w samym mieście, więc to też jest różnica, nie?
Wiem.
Bo często te lotniska w Polsce to wiesz jak są, nie? Że ono jest kurwa niby w Katowicach, ale od Katowic jest godzina drogi, nie?
Tak, tak samo jak te nowe lotnisko w Warszawie, niby Modlin, nie?
A to ja na Modlinie nigdy nie lądowałem.
Ja też nie, ale to jest niby Warszawa, a jest gdzieś tam 50 kilometrów chyba od Warszawy.
No to wiesz, to jest Warszawa-Radom lotnisko, nie? To tak samo jak Londyn-Luton. Luton ma tyle z Londynem, co Warszawa z Radomiem.
No. Tak, a większość ludzi mówi, że mieszka w Londynie, nie?
Znaczy nie wiem, no jak ludzi z Warszawy spytasz, w jakiej dzielnicy mieszkają, to też ci część odpowie Grójec, nie?
Mieszkając w Luton.
No ale to nie mówmy o psychopatach,